Wielkanoc, piękny dzień, bo jemy wspólnie śniadanko z rodzinką i cieszymy się, że są z nami. U mnie to wyglądało tak, że wstałem z łóżka. Podszedłem do szafy i wyciągnąłem wszystkie ubrania. Położyłem na łóżku i wziąłem najpierw spodnie. Ubrałem je, a potem koszulkę, która była moją ulubioną. Poszedłem na śniadanie, rodzice już na mnie czekali, przy stole. Wszystkie talerze oraz jedzenie leżało już na stole. No to podszedłem i też zająłem swoje miejsce. Zaczęliśmy od podzielenia się wielkanocnym jajkiem. Każdy potem położył swoje jajko na talerzu. Po śniadaniu wybrałem się do pokoju. Liczyłem, że rodzice dadzą mi coś słodkiego, bo wiecie, Wielkanoc. No to czekałem i czekałem i czekałem. No i nikt nie przyszedł. To więc poszedłem do pokoju i zapytałem się, czemu nic nie mam słodkiego od króliczka wielkanocnego. Oni na to, że dziś nie przyszedł. Chwilę, czekajcie. Mówicie, że dziś nie przyszedł? A co trzymacie pod kanapą i pod telewizorem? Czy to moje prezenty od niego? Eee, nie. W końcu moje. Plan zakończony sukcesem.